Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Day or two ago, I thought I'd take a ride, and soon Miss Fanny Bright was seated by my side. The horse was lean and lank, misfortune seemed his lot. We ran into jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells,
Hej, witajcie kochani w kolejnym vlogu, to znaczy we Vlogmasie. Dzisiaj mamy 9 grudnia, a do świąt zostało nam tylko 15 dni. Ja dzisiaj w sumie troszeczkę późno zaczynam tego vloga, bo byłam właśnie w galerii na zakupach. Kupiłam troszeczkę ozdób do domu, na choinkę, więc na pewno wieczorem zrobię Wam haul. Teraz niestety już nie zdążę, bo mamy za 23, ja o 3 muszę wyjść do pracy, a jeszcze nie mam koszuli wyprasowanej, więc szybciutko zabieram się za prasowanie. Tutaj są moje torby. Mam troszeczkę zakupów z Kika, troszeczkę z Euroshopu i z takiego jeszcze rodzinnego sklepu, gdzie są właściwie rzeczy wszyscy, no wiecie, dla całej rodziny. Troszeczkę mi teraz zeszło, bo właśnie spotkałam sąsiadkę, no i ona właśnie mi mówi, że bo jest jej skrzynka pocztowa, nad nią jest moja, no i ona ma nazwisko Melek, ja mam Malek i właśnie często moje listy są wrzucane do jej skrzynki. Tak samo właśnie kurier wczoraj, jak był z paczką, to dzwonił do niej i ona mówi, że powiedziała do kuriera, ale że przecież ona nic nie zamawiała, no i on w końcu sprawdził, no i właśnie zauważył, że obok siebie są te same nazwiska, tak samo jak na skrzynce, tak samo na domofonie.
Bardzo miła kobieta, więc ja z nią nie mam problemu, jeśli mój list wrzucą do niej, to ona mi zawsze przerzuci, więc wiecie, tam czasami 2 dni muszę dłużej poczekać, aż ona zajrzy do skrzynki. No, ale nie ma stresu, nic mi nie ginie jak na razie, więc jest ok. Tak więc, kochani, ja w galerii troszeczkę Wam nagrałam, jakie tam mamy ozdoby tutaj na dole, bo jak Wam już kiedyś wspominałam, ja mieszkam, wiecie, w takim wieżowcu, a na dole mam centrum handlowe, więc wystarczy tylko praktycznie, że zjadę windą i już jestem w galerii. I tak jak mówiłam, trochę Wam tam nagrałam telefonem, więc na pewno Wam później pokażę. Ja sobie tutaj z rana dom ogarnęłam, poszłam na zakupy, więc tak mi zeszło. Dobra, ja idę prasować moją bluzkę i pewnie odezwę się do Was dzisiaj po pracy. Więc rach, ciach, wrócę z biura i na pewno nagram dla Was później właśnie kalendarze adwentowe, no i zakupy. W sumie mogłabym już ubierać choinkę, bo sporo tych ozdób kupiłam, ale nigdzie nie mogłam dostać tych, wiecie, takich łańcuchów. Nie wiem, i patrzyłam i w jednym, i w drugim, i w trzecim sklepie nie było, więc może jutro jak pojedziemy na zakupy gdzieś do Reala, na te działy świątecznych albo w Lidlu, może coś jeszcze wynajdę, a jak nie, no to pójdę, wiecie, do takich typowo sklepów, gdzie są same praktycznie na święta ozdoby. Dobra, ja tutaj się rozgaduję, a już mamy za 15, za 10, pewnie za 5-10 minut koleżanka po mnie przyjdzie, a ja jeszcze nie gotowa, trzeba wyprasować bluzkę, trzeba się przebrać, trochę ogarnąć, zrobić jakiegoś kitka do pracy. No, więc tak, do zobaczenia później, kochani. Hej, witajcie, kochani, ja jestem już po pracy. Byliśmy jeszcze na małe zakupy, mamy 10:20, więc już jest dość późno, ale ja w sumie praktycznie dla Was nic przez cały dzień nie nagrywałam. Mam tutaj właśnie haul świąteczny, mamy jeszcze kalendarze do otworzenia, więc tak, zapraszam. Najpierw Wam pokażę rzeczy, które kupiłam. No i myślę, że praktycznie to, co było mi potrzebne, to już mam, więc pewnie jutro razem choinkę sobie ustroimy. No i od razu może przejdźmy. Pierwsze mam taką wielką tubę, zobaczcie, z czerwono-złotymi bombkami. Ona kosztowała 15,99. Mam 50 sztuk. Z tej firmy Villa. Ja nie wiem, czy ona jest w Polsce. I to są takie, można powiedzieć, że lepszej jakości. Z tej samej firmy mam za 7,49, zobaczcie, taki prezencik. I tutaj są właśnie takie ala szyszki, serduszka, gwiazdki. Wzięłam same czerwone, bo w pokoju mam też duży karton właśnie złotych bombek, więc teraz dokupiłam tylko czerwone. Nie wiem, czy Wam wspominałam, że w tym roku będziemy mieli choinkę na czerwono-złoto, bo tak chce Wojtek, więc ja się zgodziłam.
A z tej samej firmy jeszcze takie tutaj bombeczki i one kosztowały 2,99. Takie brokatowe. I ostatnia rzecz chyba z tej firmy mamy czubek i on kosztował 5,99. Zobaczcie, może tak wam pokażę, tu gdzie nie ma tej nalepki. Taki. Ja wybrałam właśnie z brokatowy złoty. A nie, w sumie jeszcze z tej firmy mam dwa czerwone łańcuchy z takimi, zobaczcie, gwiazdkami. I one były po 2,99 za sztukę. I to jest chyba wszystko, co kupiliśmy właśnie przed chwilą w Realu. A tutaj mam też zakupy, które zrobiłam wcześniej, jak nagrywałam właśnie Wam film w galerii. Tak, lecimy. Może zacznę od sklepu Ernest & Family, bo tam bardzo mało kupiłam. I są to dwie takie podkładki na stół. One były przecenione z 3,99 na 1,99, więc ja sobie wzięłam dwie sztuki. Patrzę, co mi się tu drzwi otwierają, a tutaj kicia wchodzi. Jest ciekawa, co pani kupiła. Myślę, że choinka może mieć małe problemy z nią, bo już widziałam, że no coś bardzo jej się podoba. I pewnie jeszcze trochę będę kicie z czubka ściągać. Również w sklepie Ernest & Family kupiłam też lustro. Może to nie jest taka zbyt świąteczna rzecz, ale zobaczcie, jakie ładne. Na takiej tasiemce. Zobaczcie, bardzo ładne, prawda? O, teraz mnie widzicie w kamerze. Więc takie lustro 7,99. Mam już na nie miejsce w salonie, więc na pewno później Wam pokażę, jak ono będzie się tam prezentowało. I ostatnia rzecz z tego sklepu są to takie małe właśnie złote bombki i one akurat chyba są szklane, bo nie wiem, czy mówiłam, że tamte to raczej wszystkie chyba plastikowe. Tak, a tutaj mamy takie serduszka szklane i one były z 2,99 na euro 99 przecenione. W Kiku za 1 euro wzięłam taki komplet kokardek, właśnie złoto-czerwonych. No i tak jak mówię, 1 euro. Cena bardzo przystępna. Kolejną rzeczą z Kika są LEDowe Lampki na choinkę i one kosztowały 12,99. I ja szukałam jakichś takich bardzo długich, ale tutaj niestety 120 lampek to było najwięcej. Kiko jeszcze wzięłam jedną rzecz, tak też właśnie myślałam, że coś tam jeszcze było. Za 1 euro mamy woski do kominka. O zapachu wanilii. Zaraz może je tutaj otworzę, to Wam pokażę. Nie patrzcie na moje ulizane włosy, bo no, po pracy zawsze tak wyglądam. Bardzo, bardzo ładnie pachną. I tak one wyglądają. Więc tak, na pewno jutro ładnie sobie posprzątam mieszkanko i zapalę sobie pewnie później kominek wieczorem. Dobra, to chyba by było na tyle z Reala i z Kika. Teraz przejdźmy do Euromarketu, czyli wszystkie rzeczy, które będą się pojawiały, były po 1 euro. No i mamy tutaj tak te takie laseczki na choinkę. Wiecie, jak się rozpakuje, się zawija. No i o, nawet mam rozpakowaną, więc mogę Wam pokazać. Zobaczcie, no nie wiem, czy to tak miało być, czy o, jakoś tak. I można na choinkę sobie zawiesić. Niby zwykły drucik oblepiony jakąś tą, ale prezentuje się bardzo fajnie. Kolejnymi rzeczami są takie łańcuchy na choinkę. I tutaj mam dwa czerwone oraz dwa złote. O, tutaj jest jeszcze, tutaj mamy jeszcze jeden. Więc tak, dwa takie, dwa takie. Girlanda. I one mają po 3 metry długości. Następnie mamy naklejki na szybę. Ja myślałam, że kupię sobie właśnie szablony i do tego śnieg w sprayu, ale niestety w Euromarkecie szablonów już nie było. Kolejnymi rzeczami są takie łańcuchy. No i ja mam dwa czerwone i dwa złote. O, zobaczcie. Bardzo mi się też podobają. Następnie dwa opakowania malutkich bombeczek. Poczekajcie, to nie te, o, mam tych takich malusieńkich, czerwone i złote. Tak samo mam troszeczkę większe, również czerwone i złote. I o, i jeszcze większych.
Te same dwa kolorki. Kolejną rzeczą jest to niby właśnie włos anielski, ale ja myślałam, że po prostu moje bombki nie mają tutaj tych zawieszek, ale teraz widzę, że... A nie, w sumie nie wszystkie mają. No i właśnie myślałam, że na tym właśnie sznureczku takim, wy go pewnie nie widzicie, pozawieszam sobie te bombki. One są przecież leciutkie, bo to plastikowe, więc na pewno będzie w miarę ok. Kolejna rzecz jest to taka tutaj gwiazda wielka. Mam tylko jedną czerwoną, bo tutaj pomyślałam, że ona pójdzie na okno. Więc tak. No i w sumie zostały tutaj ostatnie rzeczy. Mam permanentne markery metaliczne i mam tutaj chyba złoty i srebrny, a one posłużą mi do wypisania właśnie kartek, które będę Wam wysyłać za Wasze prace, które mi przysyłacie, więc tak, te markery posłużą mi do tego. I dwie ostatnie rzeczy są to świeczki. Mamy czerwone i to myślałam właśnie, nie wiem, czy widzieliście w moim którymś vlogu, że mam przy telewizorze te dwie takie latarenki i pomyślałam, że na... Co ty robisz? Mój kot jak zwykle bawi się ze swoim cieniem, więc tak, pomyślałam, że one w tym okresie przedświątecznym czerwone będą się ładnie prezentowały. I też wzięłam jedną świeczkę taką zapachową, wiecie, o tym takim właśnie świątecznym zapachu, czyli pewnie z cynamonem, pomarańczą i czymś tam jeszcze. Ja niezbyt przepadam za tym zapachem, ale myślę, że raz do roku na święta można sobie właśnie taką też świeczkę zapalić. Więc tak, kochani, to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam haul się podobał. Komu tak, niech zostawi kciuka w górę. A ja może teraz zabiorę Was do moich kalendarzy adwentowych i zobaczmy, co tam dzisiaj się dla nas w nich kryje. Tak, kochani, przejdźmy sobie właśnie jak zwykle do kalendarza z czekoladkami. I który my mamy dzisiaj? 9? Tak, dzisiaj mamy 9 i mam tutaj otwarte okienko. Nie wiem dlaczego, ktoś mi się tutaj może dobierał do mojego kalendarza. I co my tutaj mamy? O, to samo co było chyba w piątce. O, chodź tutaj. Zobaczcie, takiego małego Mikołajka, identycznego, tylko że takiego wielkiego mam w torebce, bo właśnie na zakupach Wojtek powiedział, że takiego chce, bo ma ochotę właśnie na coś słodkiego. No i wybrał sobie takiego dużego Mikołaja, więc on będzie miał wielkiego, ja będę miała malutkiego i pewnie zjemy sobie razem.
Dobra, kolejny kalendarz mamy. Ten z biżuterią. I gdzie jest? Tak, tutaj mamy dziewiątkę. A pod nią kryje się kuleczka. To jest raczej pewne, ale sprawdźmy, czy taka, którą już mieliśmy, czy jakaś nowa. Tak, zobaczcie, taką już mieliśmy tutaj. To są dwie identyczne, jak to tutaj. Ja sobie przywieszę. Tak to już wygląda po tych 9 dniach. Mam nadzieję, że widzicie to w tym świetle. My teraz przejdźmy do kalendarza z Müllera. I szukajmy dziewiątki. Dziesiątkę widzę. A gdzie dziewiątka? O, tutaj zobaczcie, nawet takie dość spore okienko. A co tam się kryje? Jakieś dwie próbki. Znowu te Jup Home. O, zobaczcie, takie dwie próbeczki. I teraz pytanie, czy to jest damska i męska? Różowa to na pewno jest damska. A ta mi się wydaje, że będzie próbką męską. Więc na pewno Wojtek się ucieszy. Zaraz powącham. Zdecydowanie ciemna będzie męską, a różowa mam nadzieję, że będzie dla mnie, ale z tego co wiem, oni tutaj dają po dwie próbki i zazwyczaj jest jedna damska, jedna męska. Tak, i ta będzie moja. Więc bardzo fajnie. Jest coś i dla mnie, i dla Wojtka. No i co? Jak tutaj wygląda strasznie ten... Sfatygował się trochę ten nasz adwent z kalenda. Dobra, prezent odsuwamy i szukamy tutaj dziewiątki. Ja ją od razu widzę. Też takie dosyć spore okienko. No, chodź. I co my tutaj mamy? Coś dużego. Ja już chyba wiem, co to jest. Tak, mamy żel do dezynfekcji rąk z aloesem. Zabija 99,9% bakterii. Gesund Hygiene ohne Wasser, czyli zdrowa higiena bez wody. To też mi się na pewno przyda. Dzisiejszych produktów ukrytych w kalendarzu jestem zadowolona. A teraz zobaczmy, co zdrapka dzisiaj dla nas kryje. Gdzie jest ósemka?
Nie ma, nie ma. Tutaj odsuńmy, to jest, nie, to jest 17, a tutaj... No, czemu ja mówię ósemka? Dziewiątkę my dzisiaj mamy. Tutaj mamy dziewiąteczkę z bałwankiem. Taki chyba jeszcze nie mieliśmy. Więc tak, zobaczmy, co tutaj dzisiaj będziemy mieli. Gdzie jest mój pieniążek? O, mam. Więc zacznę sobie od tej gwiazdeczki. Mamy jedyneczkę, 4 euro, tysiak, jedynka, więc mamy dużą szansę na 1 euro. Dyszka, no i czy będzie ta jedynka? No nie, niestety nie. Więc w dzisiejszej zdrapce z kalendarza adwentowego się nam nie udało. Coś ten kalendarz nie jest dla nas zbytnio szczęśliwy. Mam nadzieję, że może kolejne dni będą troszeczkę lepsze, ale na razie jesteśmy na minusie z tym kalendarzem. Powiedziała moja młodsza siostra Lipton. A dzisiaj może zdrapmy sobie nasz lucky bonus za 3 euro jako zdrapkę dodatkową i zobaczmy, czy tutaj chociażby nam się powiedzie. Zobaczmy, co jest w bonusie. Przypomnę, że tutaj przez całe życie mieliśmy księżyc, który nie dawał nam wygranej, ale ostatnio wyjątkowo pierwsza raz w życiu trafiła nam się gwiazdka i dała nam wygraną 10 euro. Dzisiaj niestety, tak jak zwykle, standardowo mamy księżyc. Więc lecimy z naszymi 7 szansami. Mamy siódemkę, koronę, garnuszek, koronę i czy będzie trzecia korona i da nam piątkę? Tak, mamy piątaka wygrane. Zobaczcie, pierwsza gra i już bardzo fajnie. Zdrapka nam się zwróciła, 2 euro na plusie, więc cudownie. Podkowa, garnek, biedronka, garnek i serce. Tutaj nie ma. Siódemka, kończyna, biedronka, biedronka. No i czy będzie trzecia biedronka? No niestety podkowa. 3 ostatnie gry nam zostały. Serce, serce. No i trzecie serce to by była 500, więc wygrana super, tak jak ostatnio nam się trafiło, ale my mamy koniczynę, biedronkę i siódemkę, więc kolejnej 500 nie udało nam się wygrać. Gra numer 6, diament, tęcza, tęcza, tęcza dałaby nam dyszkę, no i czy będzie trzecia? No nie, siódemka i no niestety korona, więc na razie tylko 5 euro wygrane. I ostatnia szansa, garnuszek, siódemka, diament, więc tutaj raczej szansy żadnej nie ma. Siódemka, I garnuszek, więc tak, kochani, tutaj udało nam się wygrać 5 euro, czyli a zdrapka była za 3, więc 2 euro jesteśmy na plusie. No i tak, kochani, to chyba byłoby na tyle, co ja tutaj miałam Wam do powiedzenia i do pokazania w dzisiejszym vlogu. Widzimy się na pewno jutro. Oczywiście zapraszam Was na wspólne ubieranie choinki. No i życzę Wam miłej nocki. Do zobaczenia jutro. Pa, pa!